Matka może patrzeć na cierpienie swojego syna? Konkubent się znęcał nad nim. Ty się to przyglądałaś, nic się nie odezwałaś. Kurwa, co to siebie za matka? Chłopaczyna teraz nie żyje, miał zaledwie 8 latka. Mam nadzieję, że zgnijecie w więzieniu za to, co żeście chłopakowi zrobili. Mam nadzieję, że was tam dobrze potraktują, bo na to zasługujecie. Jesteście kurwa zwyrodnialcami, jebanymi skurwysynami. Mam nadzieję, że zgnijecie. Dla takich co wy należy się krzesło elektryczne. Nie będę was popierał, bo nie żyje właśnie ośmiolatek. Miał całe życie przed sobą, ale matka go nie szanowała i się kurwa jak ta bił, nic się nie odezwała. Co za kurwa z ciebie była za matka, stała spokojnie się przyglądałaś na cierpienie własnego syna, tak to właśnie bywa. To kurwa nasze 500 plus, chuja wszystko robi, ludzie się starają o dzieci, później się nad nimi znęcają. To nasze kurwa społeczeństwo, chuja dzisiaj warte, dają 500 plus, a na świecie każdy się staje katem, pierdolone społeczeństwo. Takich jak wy to nie powinno być na świecie, jesteście zwyrodnialcami. Tyle mam do dodania na ten temat, a ty chłopaczyno, tam gdzie teraz jesteś, jesteś bez cierpienia. Nie patrzy na inne, nie patrzę na inne zmartwienia, tylko to się dla mnie liczy, tym żyje cała Polska. Miał zaledwie 8 lat, szkoda chłopaszka, bo to właśnie kurwa przez własnego kata nie żyje teraz. Jesteś z siebie dumna, ty jebana suko, mam nadzieję, że zgnijesz w więzieniu. Tak ci powiem krótko, mam nadzieję, bo dla takich jak wy ludzi nie powinno być na tym świecie. Mam nadzieję, że to kiedyś zrozumiecie, ale to już będzie za późno. Nie cofniesz chłopakowi życia, ty jebana suko. Mam nadzieję, że kiedyś pójdziesz do piekła. Za to, co chłopakowi zgotowaliście piekło, należy się wam kurwa zawsze krzesło elektryczne. Nie będę tego popierał, bo on miał zaledwie 8 lat, całe życie przed sobą, ale co? Zawiodła własna matka, nic się nie odezwała. Szkoda trochę chłopaka, no ale kurwa nie ma nic. Nie będę was usprawiedliwiał, bo jesteście chamami, zwykłymi frajerami, co za normalny człowiek może zrobić tak z chłopaczkiem, jedynie takie jak wy, szmaty pierdolone, elo.